Witam Państwa bardzo serdecznie, Aleksandra Waszak. To są Aktualności Ratajskie, a w tym wydaniu przybliżymy najważniejsze tematy, którymi zajmowaliśmy się w tym roku. Zapraszam.
Mamy sytuację, pan zniszczył działkę, w tej chwili go blokuje, prawdopodobnie będziemy dzwonić na policję.
Na tym niegdyś spokojnym osiedlu maltańskim obecnie trwają rozbiórki pustostanów i protesty mieszkańców. To skutek ich sporu z właścicielem terenu, księdzem Pawłem Deskurem, proboszczem parafii imienia świętego Jana Jerozolimskiego za murami. Wszystko zaczęło się w 2002 roku, gdy mieszkańcy otrzymali do podpisania roczne umowy dzierżawy z trzymiesięcznym okresem wypowiedzenia. Płacąc podatki od nieruchomości, byli oni przekonani, że właścicielem terenu jest miasto.
W ogóle nie wiedzieliśmy, że jesteśmy pod po prostu tą jurysdykcją <laughs> kościoła, nie? Dopiero się dowiedzieliśmy w 2002, kiedy zaczął nam przesyłać te umowy właśnie.
Część mieszkańców nie chciała zatem umów podpisać. Do takich osób na początku roku trafiły pozwy o wydanie nieruchomości. Zwrócili się oni z prośbą o pomoc do Wielkopolskiego Stowarzyszenia Lokatorów.
Naszym zdaniem taktyką kurii w tym przypadku byłoby to, żeby podpisać ze wszystkimi takie umowy o dzierżawę, żeby potem z łatwością móc ich nie przedłużyć, bądź dać okres wypowiedzenia, który też nie jest zbyt długi, by móc spokojnie uregulować ten status prawny, usunąć działkowców i wtedy będzie można robić tym terenem, co się żywnie podoba.
Jak się później okazało, ksiądz Deskur zamierzał sprzedać teren deweloperom.
Na tym osiedlu warunki mieszkaniowe są coraz trudniejsze, coraz więcej jest tam interwencji służb miejskich, które domagają się różnego rodzaju remontów, napraw itd., itd. No już od szeregu lat parafia szukała inwestora, który mógłby zainteresować się tym tematem, przy czym od samego początku jako warunek podstawowy stawialiśmy, że zanim taki inwestor mógłby zacząć realizować swoje własne zamierzenia, musi rozwiązać problem socjalny, to znaczy wyprowadzić osoby, które na tych działkach mieszkają.
Wyjaśnienie sytuacji i propozycje rozwiązań mieszkańcy mieli otrzymać na spotkaniu 13 czerwca. Zostało ono jednak burzliwie przerwane.
Spotkaliśmy się dzisiaj po to, żeby pomóc tym państwu w kulturalny sposób znaleźć miejsce Za mieszkania godne dla każdego człowieka. Mamy na to program, mamy na to pieniądze, mamy sposób, żeby to zrobić, ale jest grupa osób, która nam to ewidentnie uniemożliwia.
Jestem w grupie, która tutaj walczy o to, żebyśmy zostali, bo my chcemy zostać tutaj, to jest nasze osiedle.
Nie wyprowadzimy się.
Są.
My się stąd nie wyprowadzimy.
Zaraz, no oczywiście. Mając
Nie ma na to siły.
Na tym samym spotkaniu proboszcz parafii poinformował, że nowym zarządcą terenu będzie spółka Komandoria. Powołał również specjalną komisję.
Ten zespół powołany przez kurię będzie z każdą rodziną indywidualnie omawiał sposób i zasady opuszczenia tego terenu.
Na owych rozmowach zarządca miał także pomóc mieszkańcom w wypełnianiu dokumentów potrzebnych do uzyskania lokalu od miasta.
Dysponujemy mieszkaniami komunalnymi, którymi zarządza Zarząd Komunalnych Zasobów Lokalowych. Jest to prawie 12,5 tysiąca lokali komunalnych. Czas oczekiwania na przyznanie lokalu komunalnego to jest średnio około roku od momentu ujęcia na liście.
Mieszkańcy nie byli jednak zadowoleni z takiej formy pomocy.
Z tego, co słyszę naokoło i to, co się dowiaduję osobiście, to jest obiecywanie dużo, a konkretów i żadnych rozmów z ludźmi nie ma żadnych.
Ponadto część mieszkańców nie kwalifikowała się na mieszkania ze względu na zbyt małą ilość punktów, co niektórzy otrzymali we wrześniu pismo z informacją o nieprzedłużeniu umowy, w związku z czym wraz z końcem grudnia musieliby się wyprowadzić. Swoją sprawą próbowali zainteresować także miasto, organizując protesty. Domagali się na nich trójstronnych rozmów, w których udział wzięłaby zarówno kuria, jak i miasto. Taka możliwość pojawiła się 14 listopada na spotkaniu zorganizowanym przez Komisję Polityki Mieszkaniowej. Mieszkańcy przybyli na nie z konkretnymi postulatami, a jednym z nich było powołanie pełnomocnika do spraw ochrony osiedla maltańskiego. Mimo rekomendacji komisji, prezydent Jacek Jaśkowiak nie wyraził na to zgody.
Prezydent Poznania nie widzi zasadności powołania takiego stanowiska. W strukturach urzędu funkcjonuje pełnomocniczka prezydenta miasta Poznania do spraw ochrony praw lokatorów i projektów mieszkaniowych. Wsparcie w tym zakresie otrzymują także mieszkańcy osiedla Maltańskiego.
Mieszkańcy żądali również, aby miasto przyznało, że jest stroną tego sporu, jako że przyzwoliło na rozbudowę domów, pobierając podatki od nieruchomości.
Miasto nie jest stroną, my tylko jesteśmy, możemy pomóc mieszkańcom w postaci otrzymania tych mieszkań, tak, czy zapisania się na listę. No, problem jest dosyć poważny, bo to nie chodzi o 10, o 20 osób, tylko to jest całe jakby osiedle.
Obecnie na zlecenie zarządcy terenu na osiedlu trwa wyburzanie pustostanów, przeciwko czemu protestują mieszkańcy. Większość z nich chciałaby pozostać w swoich domach na osiedlu i nie zamierza się wyprowadzać.
Jedno, co mogę powiedzieć z mojej strony, obojętnie czy spotkam się z państwem za rok, za dwa, za pięć, czy za 8 lat, czy za 10, ja będę tam cały czas mieszkał.
Lokatorzy to nie towar!
Budowa mostów berdychowskich, czyli dwóch pieszo-rowerowych przepraw nad Wartą i Cybiną, ma na celu połączenie Chwaliszewa, Ostrowa Tumskiego i Berdychowa. Inwestycję miasto rozpoczęło pod koniec 2023 roku, a ma ona ułatwić komunikację między tymi obszarami.
Będą odseparowane ruch pieszych i ruch rowerzystów, by to było bezpieczne. Ale jednocześnie też w sytuacjach kryzysowych, gdyby doszło do potrzeby, by tutaj z tego mogła skorzystać czy straż pożarna, czy karetki pogotowia, to jest to również możliwe.
W kwietniu rozpoczął się montaż elementów wielkogabarytowych. Były one transportowane barką z okolic mostu Królowej Jadwigi. Wtedy także postawiono tymczasowe podpory, które usunięto już kilka miesięcy później. We wrześniu zdemontowano także wszystkie pozostałe elementy zabezpieczające budowę. Kolejny etap to prace wykończeniowe, czyli chociażby montaż balustrad czy położenie nawierzchni. Konstrukcję sprawdzono również pod kątem szczelności oraz wypełniono ją azotem.
Ma on na celu opóźnienie procesu starzenia się i korodowania tego obiektu. Docelowo most ma mieć żywotność 100 lat, także tutaj też zabiegi konserwacyjne nie tylko z zewnątrz, ale i od środka.
Na początku listopada odbył się z kolei test świeżo zamontowanego oświetlenia, który wyszedł pozytywnie. Miesiąc później okazało się jednak, że na jednym z mostów korekty wymaga dylatacja, czyli celowo utworzona w obiekcie szczelina.
Wspólnie z generalnym wykonawcą doszliśmy do wniosku, że jakość wykonanej dylatacji jest niezadowalająca. Zarówno nam, jak i generalnemu wykonawcy zależy na odpowiednim komforcie użytkowania i estetyce obiektu.
Poznańskie Inwestycje Miejskie uspokajają, że nie wpłynie to na termin oddania obiektu, który jest zaplanowany na wiosnę 2025 roku. Prace remontowe trwają obecnie także na wiadukcie wzdłuż ulicy Hetmańskiej. Tam już od września ma miejsce modernizacja spękanych podpór.
Na konieczność tych napraw wskazała ekspertyza techniczna opracowana w 2022 roku. Bez tego remontu podpór nośność wiaduktu uległaby obniżeniu poniżej dopuszczalnego poziomu w ciągu kilku lat.
Wiadukt ten powstał w latach 80. i jak dotąd remontowany był tylko raz, na początku lat 2000. Składa się z dwóch estakad oraz torowiska tramwajowego. Jak na razie pracom remontowym podlega część północna, a mają się one zakończyć najpóźniej w trzecim kwartale przyszłego roku. Następnie w planach jest modernizacja części południowej.
W 2024 roku Miejska Pracownia Urbanistyczna pokazała projekty czterech planów dla Nowego Miasta. Chodzi o teren Starołęki, okolic wyburzanej Galerii Malta, osiedli Tysiąclecia i Rzeczypospolitej. Pod koniec listopada odbyła się dyskusja publiczna dotycząca miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego właśnie dla osiedla Rzeczypospolitej. Jest to tak zwany plan ochronny i jego celem ma być zachowanie pierwotnego kształtu osiedla.
Nie dopuszczamy w ogóle nowej zabudowy mieszkaniowej na tym terenie osiedla. Chronimy zieleń, która już tam istnieje, nie tylko ta, która jest wskazana na terenie parku między osiedlem Rzeczypospolitej a Powstań Narodowych, ale także te strefy zieleni między blokami są ściśle określone w planie miejscowym.
Podczas dyskusji niezadowoleni z tego projektu planu mieli być właściciele dawnej piekarni, którzy chcieli tutaj najpierw budować wieżowiec, a teraz już niższy budynek handlowo-mieszkaniowy.
To była kwestia postawienia tego budynku pięciokondygnacyjnego o funkcjach mieszanych, funkcjach usługowo-mieszkalnych. To jakby była z naszej strony jedyna opcja, żeby zainwestować i żeby jakby coś na tym terenie nowego, estetycznego i również z uwzględnieniem dobra osiedla mieszkańców miało powstać.
Tego plan nie dopuszcza. Przewidziany jest tutaj budynek dwukondygnacyjny z przeznaczeniem usługowym, dlatego właścicielom terenu nie podoba się zapis tego planu.
Na ten moment nasze jakby stanowisko jest takie, że nie zakładamy najmniejszej inwestycji w budynek, najmniejszej pod kątem jego przybudowy. Jakiekolwiek ruszenie tego budynku będzie wymagało od nas wybudowania kondygnacji podziemnej parkingowej, która i raptem dwóch kondygnacji, które po prostu w żaden sposób na ten moment ja nie widzę możliwości zwrotu z tej inwestycji. Także zakładamy pozostawić go, wykorzystać jakby przestrzeń po piekarni, no tak zakładam, uprzemysłowić może budynek na większą skalę.
W projekcie jest jednak dopuszczona nowa zabudowa na osiedlu, to m.in. hala sportowa lub basen pomiędzy 10. Liceum Ogólnokształcącym a szkołą podstawową nr 20, a także parking wielopoziomowy na skrzyżowaniu Łabędziej z Wyzwolenia. Poza tym dopuszcza się tu wybudowanie wyższych o jedną kondygnację budynków w miejscu sklepów Biedronka i Stokrotka. W tym roku także mieszkańcy osiedla Tysiąclecia poznali projekt planu dla ich osiedla. Chodzi o rejon ulic Inflanckiej i Hartowo oraz Alei Radziejewskiego. Jak twierdzi MPU, to plan wywołany przede wszystkim po to, aby zabezpieczyć teren przed niechcianą zabudową wielorodzinną, ale są w nim też przewidziane nowe budynki.
Dopuszczamy tam rozbudowę usług oświaty. Chodzi tutaj o to, że zgodnie z tym starym planem, jak i naszą obecną propozycją, linie zabudowy dla szkoły Mistrzostwa Sportowego na osiedlu Tysiąclecia są tak wskazane, że jest możliwa rozbudowa tego całego ośrodka o halę sportową.
A taka pełnowymiarowa hala ma być już projektowana na zlecenie szkoły. Ponadto w zapisach planu jest także budynek usługowy na wysokości wieżowca nr 70. Według projektu planu miejscowego ma zmienić się także Starołęka w rejonie ulicy Romana Maja i to znacznie. Po pierwsze, dokument przewiduje przekształcenie terenów poprzemysłowych w mieszkaniowe.
Chodzi o to, żeby przekształcić te tereny poprzemysłowe w nową dzielnicę. Mówimy o całej nowej dzielnicy, a więc to są te trzy miejscowe plany W rejonie ulicy Starołęckiej, czyli tak zwane Portowo, mamy rejon ulicy Romana Maja w środku, no i rejon ulicy Unii Lubelskiej. To trzeba patrzeć jako na całą taką nową dzielnicę Poznania, która powstaje na terenach w dużym stopniu poprzemysłowych.
Projekt obejmuje także tereny pętli tramwajowej i przejazdu kolejowego. Jest na nim wyrysowany tunel oraz rozbudowana infrastruktura dla komunikacji miejskiej.
Ma być to taka pętla jak w rejonie ulicy Unii Lubelskiej, czyli pętla tramwajowa i autobusowa, przesiadka w drzwi w drzwi, więc to wszystko jest tam przemyślane w kierunku stworzenia nowej dzielnicy mieszkaniowej.
Uregulowana ma zostać także kwestia poszerzenia ulicy Romana Maja i tym samym ewentualnego wyburzania domów jednorodzinnych.
Przebieg został skorygowany tak, aby jak najmniej ingerował w prywatne posesje, w domy, w ogrody domów jednorodzinnych, a bardziej skupiliśmy się na tych terenach poprzemysłowych, żeby tam jak najbardziej ten przebieg wskazać. No i wydaje się, że to zostało zaakceptowane.
W połowie października poznaliśmy także projekt miejscowego planu dla rejonu ulic Arcybiskupa Baraniaka i Katowickiej. Obejmuje on m.in. teren, gdzie aktualnie trwa rozbiórka Galerii Malta.
W nowym studium uchwalonym w lipcu 2023 roku dopuszczono tam zabudowę mieszkaniową i w związku z tą zmianą właściciele terenu w rejonie ulicy Baraniaka wystąpili z wnioskami o zmianę planu miejscowego, żeby on był zgodny z zapisami nowego studium.
Plan ma też uregulować kwestię ciągów pieszych, co oznacza, że według planu kładka ma pozostać, ale także ma być zapis, z którego ucieszą się przyszli rodzice małych dzieci.
Mamy już wiedzę z Wydziału Oświaty Urzędu Miasta Poznania, że na tym terenie będzie trzeba poszukać terenu pod nowe przedszkole publiczne.
Mieszkańcy Rataj, Chartowa czy Żegrza od lat mierzą się z problemem braku wolnych miejsc parkingowych na osiedlach. Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych przyszła z rozwiązaniem w postaci spółdzielczej strefy parkowania. Mieszkańcy mieli zadecydować o niej w procesie głosowania dwustopniowego, czyli w jakim wariancie powinna ona funkcjonować i czy w ogóle chcą ją wprowadzić. Pierwszy etap odbył się w kwietniu,
My przygotowaliśmy w oparciu o wcześniejsze analizy również wiele głosów, tak jak Państwa informowaliśmy, wpłynęło od mieszkańców, kilkaset maili i wniosków i uwag. Przygotowaliśmy trzy warianty.
w których szczegółowo opisany został czas obowiązywania strefy, cennik, upoważnienia do bezpłatnego parkowania dla mieszkańców oraz rabaty dla gości. Swój głos można było wyrazić za pomocą ankiety. Frekwencja wśród głosujących wyniosła 38%, a na wszystkich osiedlach wygrał wariant trzeci. Zakłada on, że strefa będzie funkcjonować całodobowo przez 6 dni w tygodniu. Wolne od opłat będą niedziele i święta. Koszt parkowania to 5 zł za godzinę, przy czym jedna dziennie będzie darmowa. W przypadku mieszkańców zaparkują oni za darmo do 2 samochodów, a ich goście mogą otrzymać 10 rabatowych godzin, każda za złotówkę.
Drugi etap głosowania odbył się najpierw w czerwcu na osiedlu Piastowskim. Spośród 4708 osób uprawnionych do głosowania głosy oddało prawie 38%. Za wprowadzeniem strefy było 1196 głosujących, przeciw 473 głosujących. To jednak za mało na wprowadzenie spółdzielczej strefy parkowania. Aby weszła ona w życie, zagłosować na tak musiałoby ponad 50% uprawnionych do głosowania, czyli dokładnie 2355 osób, a tyle nie wzięło nawet udziału w głosowaniu. W przyszłym roku o przyjęciu strefy parkowania zadecydują mieszkańcy osiedla Tysiąclecia, Oświecenia, Jagiellońskiego i Powstań Narodowych.
Będzie głosowanie nad tym, czy strefa ma być, czy ma nie być. Tu będą mieszkańcy decydowali.
Głosowanie jest zaplanowane na drugi kwartał 2025 roku. Rady osiedli obradują od kilku miesięcy w nowych składach, pełnią istotną rolę szczególnie dla lokalnej społeczności, a ich kadencja trwa 5 lat.
Rada Osiedla to jest organ doradczy. My mamy w sumie relatywnie niewielki budżet, którym możemy dysponować. Na cały rok to jest około 1 000 000 złotych. Naszą rolą też bardzo ważną jest opiniowanie różnego rodzaju decyzji miasta. My jesteśmy bliżej mieszkańców, my lepiej znamy potrzeby danych środowisk i jesteśmy w stanie szybciej zauważyć potrzeby tych mieszkańców i lepiej je przedstawić miastu.
Wybory odbyły się 12 maja, a wzięło w nich udział nieco ponad 9% uprawnionych do głosowania. Sporym zaskoczeniem okazała się jednak frekwencja głosujących z obszaru Krzesiny Pokrzywno-Garaszewo, którzy osiągnęli historyczny wynik prawie 38%. Tym samym zwyciężyli oni konkurs na najwyższą frekwencję, otrzymując od miasta 1 000 000 złotych na realizację inwestycji.
Oni byli jednym z inicjatorów tego pomysłu, żeby taki konkurs się pojawił. Także zainicjowali, wystartowali i wygrali. Veni vidi vici.
Nie wszędzie jednak wybory się odbyły. Niewystarczająco dużo kandydatów zgłosiło się m.in. do Rady Osiedla Żegrze. Konkretnie zabrakło ich czworo.
Brakowało takich, którzy chcieliby się podjąć tej niełatwej pracy i reprezentować mieszkańców, ale miejmy nadzieję, że to nie koniec.
Mimo że Rada Osiedla Żegrze w tym roku nie została powołana, dalej pracuje Zarząd Osiedla Żegrze, który jest odpowiedzialny za realizowanie planu wydatków osiedla.
Budżet został jednak uchwalony do końca tego roku. Od stycznia 2025 roku zatem do czasu powołania nowej Rady Osiedla Żegrze inwestycje na tym terenie nie będą realizowane. Radni zostaną ponownie wybrani, z tym, że już na czteroletnią kadencję. Kto zatem może kandydować?
Każdy pełnoletni mieszkaniec Poznania, który nie utracił praw wyborczych i który znajduje się w rejestrze wyborców na terenie osiedla, z którego zamierza kandydować.
A same wybory mają zostać przeprowadzone 13 kwietnia.
W 2024 sporo nowości w szpitalu Strusia. Innowacyjne zabiegi, operacje i sprzęt. W czerwcu pierwsza w Polsce implantacja najnowszego modelu symulatora serca, a także pierwsza w Poznaniu nowoczesna technologia leczenia migotania przedsionków. Zespół kardiologów ze szpitala przy ulicy Szwajcarskiej wprowadził metody, które mają znacząco wpłynąć na poprawę życia pacjentów z wadami serca. Tę małą kapsułkę 10 czerwca po raz pierwszy w Polsce wszczepili pacjentce kardiolodzy ze szpitala imienia Józefa Strusia, a jest to najnowszy model bezprzewodowego symulatora serca.
To było tak pominięte trochę, czyli tego zakażonego układu stymulującego, niefunkcjonującego, ponieważ te elektrody po kilkunastu latach czasami, które są zakażone czy przestają funkcjonować, wiadomo, że one są wrośnięte. To jest bardzo skomplikowana procedura i często ona trwa bez porównania dłużej od samego wszczepiania tego nowego stymulatora.
Kardiolodzy ze szpitala Józefa Strusia w czerwcu przeprowadzili także pierwsze w Poznaniu leczenie migotania przedsionków nowym rodzajem ablacji, techniką PFA.
W naszym przypadku używamy tej energii do izolowania, znaczy do wywoływania takiej bardzo wąskiej linijnej martwicy w obrębie lewego przedsionka, powodując, że prąd elektryczny, który wywołuje migotanie przedsionków, nie przepływa przez tą barierę, którą wytwarzamy.
Sztuczna inteligencja z kolei pomaga kardiochirurgom ze szpitala przy ulicy Szwajcarskiej od końca czerwca. Poznański szpital jest pierwszym w Polsce, który testuje AI do wszystkich zabiegów przezcewnikowej implantacji zastawki w aorcie. Wykorzystanie sztucznej inteligencji umożliwia specjalny monitor. Ten nowoczesny sprzęt pozwala na monitorowanie parametrów pacjenta, m.in. ciśnienia tętniczego krwi nieinwazyjną metodą, czyli bez wkłucia wenflonu do tętnicy lub żyły, a za pomocą założenia małego mankietu na palec. Ale to nie wszystko, bo od listopada w miejskim szpitalu nastąpił przełom w leczeniu udarów w regionie. Dotknięci nim pacjenci mogą już przejść mechaniczną trombektomię, czyli usunięcie skrzepu z naczyń w mózgu. To innowacyjna metoda, która znacząco zwiększa szanse na powrót do zdrowia.
Będąc lekarzem i mając do dyspozycji tak spektakularną metodę, to jest niesamowity kop motywacyjny, bo to daje taką satysfakcję, że trudno to z czymkolwiek porównać.
Mechaniczna trombektomia to metoda, która znacznie zwiększa szanse na powrót do sprawności. Wszystkie te zabiegi lekarze wykonują w ramach umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia. W 2024 roku dużo mówiło się o użytku ekologicznym Traszki Ratajskie, przede wszystkim dlatego, że do stawów znajdujących się w nim ktoś wpuścił czebaczka amurskiego, małą rybę, która jest inwazyjnym gatunkiem obcym. W skomplikowany proces jej usunięcia zaangażowani są naukowcy z Uniwersytetu Przyrodniczego.
Największym problemem jest czebaczek amurski, czyli inwazyjny gatunek ryby, który jest inwazyjny w całej Unii Europejskiej, który tak naprawdę powoduje cały szereg szkód, zarówno szkody gospodarcze, przyrodnicze, ale też społeczne, bo w zbiorniki, do których ten gatunek ryby zostaje wpuszczony, czy dostaje się w jakiś sposób, one tracą swoje walory rekreacyjne.
Wandal, który się tego dopuścił, może zapłacić nawet do 1 000 000 złotych kary. Z kilku dorosłych czebaczków w kilka miesięcy rozmnożyło się kilka tysięcy kolejnych ryb i zjadły kijanki traszki zwyczajnej, płaza chronionego, którego w tym roku na tym terenie występuje tylko kilkanaście sztuk. Zgodę na odłów czebaczka wydała Rada Miasta i musiały się znaleźć na te działania naprawcze fundusze. I tak się stało. Prace zostały sfinansowane z budżetu miasta, jednak koszty tego wandalizmu przyroda ma spłacać nawet do 4 lat.
My w tej chwili nie wiemy, jaki efekt uzyskaliśmy. Będzie to wiadome za jakiś czas i oczywiście jest to proces długotrwały, czasochłonny, no i też kosztowny.
Radni z kolei w październiku debatowali także nad tematem poprowadzenia ścieżki rowerowej po terenie użytku ekologicznego Traszki Ratajskie. Jest ona problematyczna ze względu na rozjeżdżanie płazów. Zarząd Dróg Miejskich i radni osiedlowi w swoim projekcie zaproponowali budowę nowej trasy wzdłuż torów tramwajowych.
Za tą trasą stoi przede wszystkim to, że ma poparcie społeczne w postaci uchwały Rady Osiedla, w postaci wygranego budżetu obywatelskiego 2020. Musimy rozwiązać problem kolizji ruchu kołowego z ruchem pieszym. Tutaj jest niebezpieczne miejsce w kilku punktach, natomiast najbardziej newralgiczny jest przystanek tramwajowy Osiedle Tysiąclecia.
Zdania na temat takiej koncepcji były jednak podzielone, głównie ze względu na wątpliwości w kwestii bezpieczeństwa traszek.
Ta trasa zagraża, wprowadzając powierzchnię utwardzoną, niszcząc siedliska, a najpewniej też będzie oświetlona, co będzie powodowało dodatkowo zanieczyszczenie światłem i efekt odstraszania płazów. Wcześniej walczyliśmy z tym, żeby trasa tramwajowa była zrobiona w taki sposób, żeby płazy mogły w tym miejscu funkcjonować. Okazuje się, że teraz kolejne 3 metry chcemy im zabrać, także przy tak małym obiekcie to nie jest dobry krok.
Przeciwnicy budowy ścieżki rowerowej wzdłuż torów znaleźli alternatywę. Ich zdaniem lepszym rozwiązaniem byłaby trasa aleją księdza Mieczysława Radziejewskiego. Tutaj jednak problemem okazał się brak rozdzielenia ruchu pieszo-rowerowego oraz dłuższa podróż. Podczas sesji 25 radnych zagłosowało za budową ścieżki rowerowej wzdłuż torów tramwajowych, a 5 było przeciw. Miesiąc później jednak wojewoda unieważniła uchwały Rady Miasta, ponieważ jej zdaniem prace budowlane na terenie chronionym można przeprowadzić, jeśli nie ma innego rozwiązania, a tego miała nie zbadać Rada Miasta. Poza tym mapa dołączona do uchwały ma nie być precyzyjna i nie wiadomo, jakich działek dokładnie miałaby dotyczyć inwestycja.
Zmieni się Park Rataje, będzie nowa retencja z ogrodami deszczowymi i odsłonięty fragment Obrzycy. W parku odnotowuje się okresy suszy, kiedy w stawach nie ma wody. Są także momenty, kiedy woda zalewa skansen Średzkiej Kolei Powiatowej, okolice placu zabaw i tak zwanego Parku Traw. Dlatego spółka Akwanet Retencja przygotowała dokumenty do projektu.
Jest projekt w tym miejscu wybudowania 8 ogrodów deszczowych, 3 niecek retencyjnych, ale także miejsc obniżenia terenu. Chodzi o to, żeby ta woda, która tam faktycznie w nadmiarze zalega, żeby ona znalazła swoje miejsce, a nie rozpływała się po całym terenie.
W okolicy ogrodów deszczowych ma być posadzona specjalna roślinność, która będzie dobrze znosiła warunki zbyt dużej ilości wody w okresach wiosennych.
Akwanet projektowanie zacznie w 2025 roku. Myślę, że to jest gdzieś okres jesieni 2025 roku, gdzie zostanie wyłoniony wykonawca dokumentacji projektowej. Pewnie wtedy będziemy ten temat szerzej konsultować. Natomiast w tej chwili jesteśmy już po uzgodnieniach wstępnych z gospodarzem tego terenu, Zarządem Zieleni Miejskiej, które są pozytywne i dają nam zielone światło do działania.
Akwanet Retencja przymierza się także do renaturyzacji rzeki Obrzyca, czyli do jej odkrycia i wyprowadzenia na zewnątrz na odcinku około 150 metrów. Aktualnie płynie ona pod ziemią w rejonie m.in. ulicy Kruczej, gdzie ma zostać poprowadzona inwestycja.
Interesujemy się wieloma historycznymi ciekami, które w Poznaniu kiedyś istniały, a które po prostu przy okazji na przykład budowy osiedli modernistycznych zostały skanalizowane. I widzimy ogromny potencjał w tej wodzie, która tam płynie. Także płynie woda w okresach, kiedy nie ma deszczu. To są także wody gruntowe. I chcemy to poznaniakom pokazać.
Renaturyzacji ma być więcej. Odsłonięta na wysokości osiedla Lecha z kolei ma być też Piaśnica. To jedna z kilku strug płynących przez Chartowo, odnoga rzeki Cybiny. Została skanalizowana podczas budowy osiedli. Rusza pilotażowy projekt, który zakłada odsłonięcie fragmentów tej strugi.
W rejonie ulicy Chartowo, naprzeciwko osiedla, to znaczy tak naprawdę na osiedlu Lecha. W tym miejscu mamy duży teren zieleni, gdzie taki potencjał właśnie do renaturyzacji tego cieku jest duży.
Ale są miejsca, gdzie ciek Piaśnicy jest otwarty od zawsze, to okolice Kinepolis czy użytku ekologicznego Traszki Ratajskie. Większość fragmentów płynie jednak w kolektorze, dlatego naukowcy i urzędnicy chcą wyciągnąć jego fragmenty na zewnątrz. Ruszył pilotażowy projekt. Te praktyki naukowcy będą porównywać z innymi krajami jak Czechy, Niemcy, Holandia, Słowacja, gdzie również ma występować problem z renaturyzacją małych cieków w miastach.
I to już, drodzy Państwo, wszystko w tym podsumowującym rok 2024 wydaniu. W imieniu całej redakcji życzę zdrowych, spokojnych, pełnych satysfakcji i radości kolejnych 12 miesięcy. Oby nadchodzący rok przynosił nam same pozytywne wiadomości. A zobaczymy się z Państwem już 2 stycznia, jak zwykle w czwartek o 16:30. Do zobaczenia.